Czy kiedykolwiek czułeś, że świat wokół ciebie zmienia się tak szybko, że tracisz grunt pod nogami, a prawda, którą znałeś, zaczyna się rozpływać jak mgła o poranku? A co jeśli powiem ci, że w sercu Kościoła katolickiego, w cieniu bazyliki, gdzie czas zdaje się stać w miejscu, właśnie wydarzyło się coś, co wstrząsnęło fundamentami wiary? Papież Leon XIV, człowiek, który nazwał siebie synem świętego Augustyna, ogłosił 7 zasad, które nie są zwykłymi regułami, lecz płonącymi pochodniami rzuconymi w mrok współczesnego świata. Dlaczego teraz? Dlaczego te zasady? I dlaczego czujesz, że musisz je poznać, zanim będzie za późno? Odpowiedź nie leży w słowach, które usłyszysz, ale w ogniu, który poczujesz, gdy te słowa dotkną twojej duszy. Wyobraź sobie moment, w którym stoisz na rozdrożu. Z jednej strony ścieżka, którą zawsze znałeś, wygodna, znajoma, wydeptana przez pokolenia. Z jednej strony ścieżka, którą zawsze znałeś, wygodna, znajoma, wydeptana przez pokolenia. Z jednej strony ścieżka, którą zawsze znałeś, wygodna, znajoma, wydeptana przez pokolenia. Z jednej strony ścieżka, którą zawsze znałeś, wygodna, znajoma, wydeptana przez pokolenia. Z jednej strony ścieżka, którą zawsze znałeś, wygodna, znajoma, wydeptana przez pokolenia. Z jednej strony ścieżka, którą zawsze znałeś, wygodna, znajoma, wydeptana przez pokolenia. Z jednej strony ścieżka, którą zawsze znałeś, wygodna, znajoma, wydeptana przez pokolenia. Z jednej strony ścieżka, którą zawsze znałeś, wygodna, znajoma, wydeptana przez pokolenia. Z jednej strony ścieżka, którą zawsze znałeś, wygodna, znajoma, wydeptana przez pokolenia. Z jednej strony ścieżka, którą zawsze znałeś, wygodna, znajoma, wydeptana przez pokolenia. Z jednej strony ścieżka, którą zawsze znałeś, wygodna, znajoma, wydeptana przez pokolenia. Z jednej strony ścieżka, którą zawsze znałeś, wygodna, znajoma, wydeptana przez pokolenia. Z jednej strony ścieżka, którą zawsze znałeś, wygodna, znajoma, wydeptana przez pokolenia. Z jednej strony ścieżka, którą zawsze znałeś, wygodna, znajoma, wydeptana przez pokolenia. Z jednej strony ścieżka, którą zawsze znałeś, wygodna, znajoma, wydeptana przez pokolenia. Z jednej strony ścieżka, którą zawsze znałeś, wygodna, znajoma, wydeptana przez pokolenia. Z jednej strony ścieżka, którą zawsze znałeś, wygodna, znajoma, wydeptana przez pokolenia. Z jednej strony ścieżka, którą zawsze znałeś, wygodna, znajoma, wydeptana przez pokolenia. Z jednej strony ścieżka, którą zawsze znałeś, wygodna, znajoma, wydeptana przez pokolenia. Z jednej strony ścieżka, którą zawsze znałeś, wygodna, znajoma, wydeptana przez pokolenia. Z jednej strony ścieżka, którą zawsze znałeś, wygodna, znajoma, wydeptana przez pokolenia. Z jednej strony ścieżka, którą zawsze znałeś, wygodna, znajoma, wydeptana przez pokolenia. Z jednej strony ścieżka, którą zawsze znałeś, wygodna, znajoma, wydeptana przez pokolenia. Z jednej strony ścieżka, którą zawsze znałeś, wygodna, znajoma, wydeptana przez pokolenia. Z jednej strony ścieżka, którą zawsze znałeś, wygodna, znajoma, wydeptana przez pokolenia. Z jednej strony ścieżka, którą zawsze znałeś, wygodna, znajoma, wydeptana przez pokolenia. Z jednej strony ścieżka, którą zawsze znałeś, wygodna, znajoma, wydeptana przez pokolenia.
Z jednej strony ścieżka, którą zawsze znałeś, wygodna, znajoma, wydeptana przez pokolenia. Z jednej strony ścieżka, którą zawsze znałeś, wygodna, znajoma, wydeptana przez pokolenia. Z jednej strony ścieżka, którą zawsze znałeś, wygodna, znajoma, wydeptana przez pokolenia. Z jednej strony ścieżka, którą zawsze znałeś, wygodna, znajoma, wydeptana przez pokolenia. Z jednej strony ścieżka, drugiej, droga niepewna, spowita mgłą, na której każdy krok wydaje się prowadzić ku nieznanemu. Leon XIV, niczym prorok wołający na pustyni, nie prosi, byś wybrał drogę. On żąda, byś spojrzał w głąb siebie i zadał pytanie, czy to, w co wierzysz, jest naprawdę twoje, czy tylko echem cudzych słów? Te siedem zasad nie jest zaproszeniem do dyskusji, to wezwanie do przebudzenia. To nie papież zmienia Kościół. To Kościół przez jego głos zmienia ciebie. Czy jesteś gotów stanąć twarzą w twarz z pytaniem, które może wywrócić wszystko, co uważasz za pewne? A może boisz się, że prawda, którą odkryjesz, będzie zbyt ciężka, by ją unieść? W świecie, gdzie wiara jest często sprowadzana do rytuałów, a Chrystus do roli charyzmatycznego lidera, Leon XIV przywraca coś, co zostało zapomniane. Płomień, który nie tylko oświeca, ale i spala. Jego słowa, jak echo świętego Ignacego z Antiochii, przypominają zniknąć, aby pozostał Chrystus. Siedem zasad, które ogłosił, to nie lista nakazów, lecz klucze do drzwi, za którymi czeka prawda tak stara jak krzyż i tak nowa jak twoje bicie serca w tej chwili. Każda z nich jest jak kamień rzucony w spokojną taflę wody. Fale, które wywołują, dotrą do każdego zakątka twojego życia. Czy odważysz się spojrzeć, co kryje się pod powierzchnią? Czy masz w sobie dość odwagi, by pozwolić, aby te zasady przebiły twoje serce, zanim świat zrobi to za ciebie? Zanim pójdziesz dalej, zatrzymaj się na chwilę. Poczuj ciężar tego momentu. To nie jest zwykły film, nie jest to kolejna opowieść, którą możesz przewinąć i zapomnieć. To wezwanie, które wymaga twojej odpowiedzi. Subskrybuj kanał Chodzenie z Bogiem, zostaw like, skomentuj, podziel się tym przesłaniem z innymi. Powiedz, skąd jesteś, z jakiego miasta, z jakiego kraju i stań się częścią tej podróży. Bo to, co zaraz usłyszysz, nie jest tylko historią o papieżu czy kościele. To historia o tobie, o tym, kim jesteś w oczach Boga i kim możesz się stać, jeśli tylko odważysz się słuchać. Leon XIV nie przyszedł, by pocieszać, przyszedł, by wstrząsnąć. Czy jesteś gotów, by dowiedzieć się, dlaczego te siedem zasad może zmienić wszystko? Niech to będzie jasne. Nie oglądasz tego filmu przez przypadek. Coś w tobie, może cichy głos, może niepokój, może pragnienie, przyciągnęło cię tutaj. Siedem zasad Leona XIV to nie tylko słowa na papierze. To mapa, która prowadzi przez chaos współczesności do źródła, które nigdy nie wysycha. Ale ostrzegam, każdy krok w tę podróż wymaga ofiary. Czego musisz się pozbyć, by zrobić miejsce dla prawdy? Czego się boisz, gdy myślisz o zmianie? Leon XIV, jak latarnia w burzliwej nocy, wskazuje drogę, ale to ty musisz zdecydować, czy pójdziesz za światłem.
Obejrzyj ten film do końca, bo w tych 7 zasadach kryje się odpowiedź na pytanie, które być może jeszcze nie odważyłeś się zadać. Nie odwracaj wzroku, prawda czeka. Co kryje się w cieniu krzyża, który nosisz na szyi, w modlitwach, które szepczesz w ciszy, w wierze, którą nazywasz swoją. 7 zasad Leona XIV nie jest zwykłym zbiorem reguł. To ostrze, które tnie przez zasłony iluzji, przez wygodne kłamstwa, którymi karmimy nasze serca. Pierwsza zasada mówi o prawdzie, która nie prosi o pozwolenie, by wejść. Ona wdziera się w twoje życie, jak wiatr, który łamie gałęzie w środku nocy. Czy kiedykolwiek zatrzymałeś się, by zapytać, dlaczego twoja dusza czuje się niespokojna, nawet gdy klęczysz przed ołtarzem? Papież niczym strażnik na murach wieczności wskazuje na pęknięcia w fundamentach naszego życia. Pęknięcia, które ignorujemy, bo boimy się, co znajdziemy, gdy zaczniemy je naprawiać. Każda zasada jest jak lustro. Patrzysz w nie i widzisz nie tylko siebie, ale wszystkie maski, które nosiłeś, by ukryć swoje lęki. Czy jesteś gotów spojrzeć w to lustro bez odwracania wzroku? Leon XIV nie oferuje pocieszenia. Oferuje ogień, który oczyszcza, ale najpierw spala. Druga zasada jest jak klucz do zamkniętych drzwi, za którymi kryje się pytanie, którego boisz się zadać. Czy twoja wiara jest twoja, czy tylko dziedzictwem, które przyjąłeś bez zastanowienia? Leon XIV. Z jego spojrzeniem przenikającym wieki przypomina, że Bóg nie mieszka w zwyczajach, lecz w sercach, które odważą się krwawić za Niego. On mówi o ofierze, ale nie tej, którą składasz w kościele. Mówi o ofierze, którą jest porzucenie tego, co cię definiuje, by stać się tym, kim Bóg chciał, abyś był. Dlaczego czujesz ucisk w piersi, gdy myślisz o zmianie? Dlaczego tak trudno ci puścić to, co znasz, nawet jeśli to cię więzi? Każda zasada jest jak krok w przepaść. Nie widzisz dna, ale czujesz, że musisz skoczyć. Leon XIV nie prowadzi cię za rękę, on wskazuje na przepaść i pyta, czy masz w sobie dość wiary, by uwierzyć, że Bóg czeka po drugiej stronie? 7 zasad to nie drogowskazy, to wyzwanie, które rozrywa serce na pół, by mogło bić na nowo. Trzecia zasada jest jak dzwon, którego dźwięk nie milknie, choć próbujesz zatkać uszy. Mówi o czasie. Czasie, który ucieka, czasie, który osądza, czasie, który nie czeka na tych, którzy wahają się na rozdrożu. Leon XIV, niczym prorok stojący na skraju wieczności, przypomina, że każda sekunda twojego życia jest wyborem między światłem a cieniem. Dlaczego odkładasz to, co wiesz, że musisz zrobić? Dlaczego pozwalasz, by strach malował twoje dni szarością, gdy Bóg stworzył cię do wielkości? Czujesz to, prawda? Ten cichy głos, który mówi, że jest coś więcej, coś większego, coś, co czeka, aż przestaniesz uciekać. 7 zasad to nie tylko słowa. To mapa do skarbu, który jest bliżej niż myślisz. Ale wymaga, byś zostawił za sobą wszystko, co cię obciąża.
Leon XIV nie prosi o twoją zgodę. On żąda, byś spojrzał na swoje życie i zobaczył, ile z niego naprawdę należy do ciebie. Czwarta zasada jest jak płomień, który nie tylko oświeca, ale i boli. Mówi o miłości. Nie tej, którą śpiewasz w pieśniach, ale tej, która wymaga, byś oddał siebie, nawet gdy świat mówi, że to szaleństwo. Leon XIV z jego głosem jak echo świętego Jana od Krzyża pyta: czy kochasz Boga, czy tylko ideę Boga? Czy twoje serce bije dla Niego, czy dla tego, co daje ci poczucie bezpieczeństwa? Ta zasada jest jak nóż, który odcina to, co fałszywe, by zostało tylko to, co prawdziwe. Czujesz ten ciężar? To waga twoich własnych kłamstw, które nosisz, myśląc, że są one tarczą. Siedem zasad Leona XIV to nie drogowskazy do łatwego życia. To wezwanie do życia, które boli, ale które jest prawdziwe. Czy masz odwagę kochać tak, jak On kochał na krzyżu? Czy masz odwagę pozwolić, by miłość spaliła wszystko, co w tobie jest mniejsze niż Bóg? Piąta zasada jest jak burza, która przychodzi bez ostrzeżenia, zmiatając wszystko, co słabe, by zostawić tylko to, co trwałe. Mówi o wierności, nie tylko wobec Boga, ale wobec prawdy, którą nosisz w sobie, choć czasem próbujesz ją zagłuszyć. Leon XIV, z jego spojrzeniem, które widzi przez wieki, przypomina, że wierność nie jest wygodą. To walka, to krew, to wybór każdego dnia, by stać po stronie krzyża, nawet gdy świat śmieje się z ciebie. Dlaczego czujesz, że coś w tobie pęka, gdy słyszysz te słowa? Dlaczego boisz się spojrzeć w oczy temu, kim naprawdę jesteś? Siedem zasad to nie zbiór reguł, lecz lustro, w którym widzisz nie tylko swoje odbicie, ale i Boga, który czeka, aż przestaniesz się ukrywać. Leon XIV nie mówi, że będzie łatwo. Mówi, że będzie warto. Czy jesteś gotów zapłacić cenę za wierność, która nie zna kompromisów? Szósta zasada jest jak oddech, który bierzesz po długim zanurzeniu w wodzie. Przynosi ulgę, ale i przypomnienie, że życie jest kruche. Mówi o nadziei, ale nie tej naiwnej, która ignoruje ciemność. Mówi o nadziei, która rodzi się w środku nocy, gdy wszystko wydaje się stracone. Leon XIV, niczym pasterz prowadzący owce przez dolinę cieni, pyta: czy wierzysz, że Bóg jest większy niż twój strach? Czy wierzysz, że Jego obietnica jest silniejsza niż chaos, który widzisz wokół siebie? Ta zasada jest jak światło, które nie oślepia, lecz prowadzi, powoli, pewnie, przez mgłę wątpliwości. Dlaczego czujesz, że coś w tobie chce się poddać, ale coś innego każe ci walczyć? Siedem zasad to nie tylko słowa. To droga, która wymaga, byś szedł, nawet gdy nogi odmawiają posłuszeństwa. Leon XIV nie obiecuje końca burzy. Obiecuje, że Bóg będzie z tobą w jej środku. Siódma zasada jest jak klucz, który otwiera drzwi, za którymi czeka wieczność. Mówi o przeznaczeniu. Nie tym, które planujesz, ale tym, które Bóg napisał dla ciebie, zanim jeszcze powstałeś.
Leon XIV z jego głosem jak grzmot, który budzi uśpionych, pyta: czy żyjesz tak, jakby jutro nie istniało, czy tak, jakby każda sekunda była krokiem ku wieczności? Ta zasada nie jest końcem. Jest początkiem, wezwaniem, byś spojrzał na swoje życie i zobaczył, ile z niego naprawdę należy do Boga. Dlaczego czujesz, że te słowa są jak dłuto, które rzeźbi twoje serce? Dlaczego boisz się, ale jednocześnie pragniesz pójść dalej? 7 zasad Leona XIV to nie zbiór reguł. To mapa do życia, które jest większe niż twoje marzenia, ale wymaga, byś zostawił za sobą wszystko, co małe. Czy jesteś gotów, by zrobić ten krok? Jeśli dotarłeś aż tutaj, powiedz to w 1000 komentarzu. Jestem zaangażowany w prawdę, która jest Słowem Bożym. To nie jest zwykły film. To wezwanie, które wymaga twojej odpowiedzi. 7 zasad Leona XIV to nie tylko słowa. To płomień, który może rozpalić twoje życie, jeśli tylko pozwolisz mu płonąć. Nie odwracaj wzroku, nie przewijaj, nie uciekaj. Prawda czeka, a Leon XIV jest tylko głosem, który przypomina, Bóg nigdy nie przestał do ciebie mówić. Czy ty przestaniesz słuchać? I co teraz? Stoisz na progu, gdzie echo 7 zasad Leona XIV wciąż wibruje w twojej duszy, jak dzwon, którego dźwięk nie chce zamilknąć. To nie jest koniec. To początek, moment, w którym twoje serce musi zdecydować, czy pozostanie w cieniu wygodnych przyzwyczajeń, czy też odważy się pójść za światłem, które boli, ale prowadzi do prawdy. Leon XIV, niczym strażnik wieczności, nie zostawił cię z odpowiedziami. Zostawił cię z pytaniami, które jak ziarna zasiane w glebie twojego ducha czekają, by wydać plon. Czy czujesz ten ciężar? To waga twojego własnego życia, które domaga się, byś je przeżył, a nie tylko przetrwał. 7 zasad to nie reguły, lecz płomienie, które rozświetlają ciemność, ale wymagają, byś pozwolił im płonąć w tobie. Co wybierzesz? Ciepło znanego czy ogień, który przemienia? Pomyśl o krzyżu, który widzisz w kościele, na szyi, w swoich snach. Czy jest on tylko symbolem, czy ciężarem, który niesiesz, bo wiesz, że bez niego nie jesteś sobą? Leon XIV z jego głosem jak wiatr niosący echo starożytnych proroków przypomina, że krzyż nie jest końcem, jest drzwiami. 7 zasad to klucze do tych drzwi, ale to ty musisz je otworzyć. Dlaczego czujesz, że coś w tobie drży, gdy myślisz o tym, co czeka po drugiej stronie? To nie strach, to tęsknota, głęboka, pierwotna za Bogiem, który nigdy nie przestał cię szukać. Każda zasada, każde słowo Leona XIV jest jak kamień w mozaice, która układa się w obraz twojego przeznaczenia. Czy odważysz się zobaczyć całość, czy zatrzymasz się na fragmencie? A jeśli prawda, którą odkryłeś, nie jest ciężarem, lecz skrzydłami? 7 zasad Leona XIV to nie wyrok. To zaproszenie do lotu, do życia, które jest większe niż twoje lęki, większe niż świat, który próbuje cię zatrzymać. Papież, niczym ojciec patrzący na dziecko, które uczy się chodzić, nie mówi ci, jak masz żyć. On mówi ci, że możesz żyć. Dlaczego czujesz, że to wezwanie jest skierowane właśnie do ciebie? Bo jest. Bóg nie mówi do tłumów, mówi do serc, a twoje serce usłyszało ten głos.
Siedem zasad to nie zbiór reguł, lecz melodia, która gra w tobie od zawsze. Tylko czekałeś, by ktoś pomógł ci ją usłyszeć. Leon XIV jest tylko posłańcem. Prawdziwa wiadomość pochodzi od tego, który stworzył cię z miłości i dla miłości. Stań na chwilę w ciszy. Poczuj, jak twoje serce bije w rytmie tych słów, jak twoja dusza rozpoznaje prawdę, którą próbowała zapomnieć. Siedem zasad to nie drogowskaz. To kompas, który wskazuje na Boga, nawet gdy świat wokół ciebie krzyczy, byś szedł w inną stronę. Leon XIV z jego oczami widzącymi przez wieki zostawia cię z wyborem. Czy pozwolisz, by te zasady stały się twoim życiem, czy tylko wspomnieniem kolejnego filmu? Nie ma drogi pośredniej, prawda nie zna kompromisów. Ale wiedz jedno, cokolwiek wybierzesz, Bóg nigdy nie przestanie czekać. Czy czujesz Jego spojrzenie? To spojrzenie, które mówi czaniem, jesteś mój, nawet jeśli jeszcze tego nie wiesz. Siedem zasad to nie koniec podróży. To wezwanie, by zacząć ją na nowo, z odwagą, z wiarą, z miłością. Teraz jest twój moment. Jeśli te słowa poruszyły choć jedną strunę w twoim sercu, nie pozwól, by zamilkła. Polub ten film, zostaw komentarz. Napisz, co czujesz, skąd jesteś, jakie pytanie nosisz w sobie. Podziel się tym przesłaniem z innymi, bo prawda, którą usłyszałeś, nie jest tylko dla ciebie. Jest dla świata, który czeka na światło. Subskrybuj kanał Chodzenie z Bogiem, bo to nie jest tylko kanał. To droga, którą idziemy razem ku Bogu, ku prawdzie, ku życiu, które ma sens. Leon XIV nie przyszedł, by zmienić świat. Przyszedł, by przypomnieć ci, że to ty możesz go zmienić. Zacznij teraz.